Cześć, siemanko, z tej strony Diro Marino, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Zaczynajmy. Mamy coś za darmo. Jest! Ale fajna. Ale fajna. To jest nowe. Rosa. Nie, nie bierzemy. Zagrajmy sobie Rosą. Ale ja tego nie lubię trochę. I ja taka. Biorę tam wszystkie skrzynki. Wziąłem prawie wszystko. I uciekam. Elo. Dobra. Jo! Ja zginął, ha! Znaczy zginęła. Ale śmiesznie, nie? I też zapraszam na kanał mojego najlepszego kolegi Scraptrap 2. Ból, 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 ból. Aj, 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 aj. Sorry, że tak coś szeleści, ale nie mówię to. A jak wam to przeszkadza, to przepraszam bardzo. Co tak szeleści? Bo coś szeleści. To w sumie nie moja wina. To wina tej rzeczy, co tak szeleści. Nie idę na nią, bo za szybka jesteś. Dobra. Chodź, ból, chodź. Nie idę. Dobra. Może zabiję, może nie, może nie. Nie zabiję. Ale muszę iść gdzieś w krzaki. Nie na... Gdzieś tam na końcu mapy. Wyjście. O, nowa skrzynka. Otwórzmy. Może jakaś nowa? Nie. Nie ma nowej rzeczy, nity. I 3 klejnoty, yeah! 3 klejnoty. Rosa. Bym cię chciał bardzo ulepszyć. A to się zaraz zmieni, bo cię będę mógł ulepszyć.
Bo tylko 10 tych sztabek złota mi brakuje. Idę sobie na tą skrzynkę. Może ktoś podejdzie i jak ktoś podejdzie, to będzie epicko. Dobra. Albo pójdę zaatakować. A, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. No jeszcze ten misiu. Głupi misiu, głupi misiu. Znaczy niedobry misiu. Głupi. W sumie jest głupi. Koktajl Mołotowa. Idziemy! Idziemy! Teraz idę z koktajlem Mołotowa. Kogoś tu jest. No. Oj! Ośmiobitowiec! Ośmiobitowiec! Nie, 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 nie. 13 życia. Uciekam od tego pana. To jest najtrudniejsza postać do zabicia. Albo dla mnie mi się tak zdaje. Albo mi się tylko tak zdaje. Nie wiem, dla mnie najtrudniejsza postać do złapania albo do zabicia. O. Tak ciężko się zabija. Nawet nie wiecie. No, czasami się trafiają tacy ludzie, którzy nie ogarniają. Znaczy, ogarniają, może ogarniają. Ale może muszą gdzieś iść. Dobra. Dobra, i ból, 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 jesteś mój. Idę po koktajl. Nie! Jak mnie zrobił? Ale jakbym ja wziął, to bym go zabił. 17. 17 chyba. Ten poziom doświadczenia mamy. A większość doświadczenia wziąłem, wiesz jak? Jak zrobiłem? Od Rosy. Rozum. O, ja tu będę... Poczekam na jakichś ludzi. Tam mogłem iść. Albo otworzymy sobie. O nie, Rosę ktoś zabił. Ból chyba. Ajajaj. Naszą przyjaciółkę ktoś zabił.
To Kolit. Przepraszam za te lagi. Bierzemy. Bierz ją. Proszę, nie! Jesteśmy przecież... Uciekam. No nie, no. No nie. Z tego, że tylko 6. Ja bym chciał więcej. 88. Jeszcze 2 i będziemy mogli ulepszyć Rosę. Jej! Jej! Ulepszenie do Rosy. Ale jeszcze nie mamy. <laughs> Ja się tak cieszę, a tą rundę przegram. Śmiesznie tak byłoby. Śmiesznie by było, tak by. Jakby tak było, śmiesznie by było. Było. Dojechałem sobie tą pani. Sobie idę. Oj! Ktoś mnie chciał zaatakować, widzę. Dobra. Łatwo. Jeszcze tam ktoś był. Co z tego? Co ty mi uciekasz? Kozacza zaraz sam zginę. A sam ginę. No to dobry jesteś, Dziuro. No najlepszy jesteś. Ulepszymy sobie postać. I ulepszamy Rosę. Teraz sobie przetestujemy Rosę. Rosa! Musisz to wygrać teraz. Cię upgrade'owałem. Dobra, wypróbujmy sobie. Ej, no teraz to. Jak ona... Ile ona bije? Ona teraz tak dużo bije chyba. A nie wiem. Nie wiem ile. Czemu ja to z tego zużyłem? Przypadkowo musiałem kliknąć palcem. Oj. Idziemy zaatakować Bula. Ej, Ból. Tam jest. Ktoś, kto chyba chce mnie spotkać.
To chce mnie spotkać. Chyba nie chciał mnie spotkać. Znaczy ja bym go nie chciał spotkać. Dobrze. Nie! Patrzcie, ile mi brakuje! Patrzcie to! Ile brakuje. Dobra, zagramy podobnie. Najwyżej odcinek się skończy bez pożegnania, bo mi pamięci nie starczy. Ale ja muszę albo przegrać, albo wbić kolejną rangę. No, nie wiem, czy dostanę +1, przynajmniej -3. Dobrze. Zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie łapkę w górę. Oczywiście udostępniajcie. I wbijajcie na kanał ScrapDrap 2 Elo!